Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to kolejne OMSI 2 i kolejny przejazd na świetnej mapce Ahlheim Laurenzbach. Dzisiaj linia po Laurenzbach, ponieważ ostatnio była po Ahlheim, także trzeba tak, wiecie, na zmianę troszeczkę. Jedziemy sobie manem NG313 ze skrzynią ZF, jest to przegubowiec, właśnie z tym fajnym systemem drzwi, o którym wam opowiadałem w poprzednim odcinku. Linia ma minut 18 z tego co kojarzę, także pozostaje mi nic prócz tego, żeby odpalić maszynę. Standardowa muzyczka, tak? I tutaj on się strasznie długo inicjalizuje. Naprawdę. Teraz odpalimy go i damy mu na razie spokój. To mam, widzę, rozkładzik odpalony, bardzo dobrze. Natomiast odpalimy sobie tak 830 ile? 8. A to nie, źle wpisałem. 83800 oraz Road 01 z tego co kojarzę, tak jest. Na Kornhausen. Tak jest. Za 12 minutek odjazd. Ładna tutaj czcioneczka, foncik. Dobra. I tak, o co chodzi z tymi drzwiami? Tutaj mamy przycisk ciepłego guzika. Natomiast tu mamy tylko drzwi, otwieranie drzwi przednich. A inne drzwi, żeby w jakikolwiek sposób otworzyć, musi to zrobić pasażer z zewnątrz bądź z wewnątrz. A fotokomórka zamyka drzwiczki. Bardzo, bardzo fajny system, szanuję. Dobrze. Nie ten przycisk, halo. O. Nawet mi się dzisiaj szybko wczytał ten cały system. Bez kitu, jak testowałem, to troszkę mu zeszło. Dobra, zmienię na przykład czas na 14 po już. Ktoś się, nawet nikt nie wsiada, patrzcie. No. To można nawet bardziej przewinąć, na przykład na 50. O, idzie babeczka, idzie babeczka. Dzień dobry pani, witam serdecznie. A, to była ta z brudką chyba. Dobra. No to go. Ja sobie tutaj będę miał myszkę już tutaj po prawej, żeby otwierać te drzwiczki. Bo niestety nie znam komendy na przypisanie sobie ciepłego... Słuchajcie.
Nächste Haltestelle: Rillsteiner Weg.
Nie znam niestety komendy na przypisanie przycisku do innych autobusów niż Solaris i Mercedes Citaro C2. Tam jest coś tam hotkey, jakoś jak to tak zwał. Natomiast pomimo tego, że mam przypisany pod U ten ciepły guzik, to i tak on nie działa w Manach między innymi, Volvo i tak dalej. Także no cóż, trzeba robić to ręcznie, myszką.
W ogóle nie byłem pewien, czy na przykład 18-metrowy tutaj nie będzie na przykład za długi na tę trasę. I faktycznie są takie gdzieś tutaj dwa zakręty, które naprawdę są nieco zbyt ciasne dla niego. Natomiast wydaje mi się, że i tak da radę je ogarnąć. Bo gdyby nie dało rady, to bym nie jechał dzisiaj 18-metrowcem, tak.
Nächste Haltestelle: In der Locke, Betriebshof der Stadtwerke Laurenzbach.
O, tutaj zresztą zobaczycie zresztą tutaj zajebisty system dla autobusów w tym mieście jest, też w centrum. Nawet fajniejszy niż ten w Ahlheim. W Ahlheim jest po prostu taka droga asfaltowa, po prostu leci wzdłuż autostrady, pomiędzy dwoma pasami dla autobusów. Natomiast tutaj po prostu jakbyś jechało przez jakiś taki park czy coś. Ale to dopiero za chwilę. Ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba ta mapka. Mógłbym tutaj jeździć cały czas. Naprawdę. No, otwórzcie jakieś te drzwi, bo ja chcę wam pokazać. Widzom chcę pokazać, jak to działa, no. Znaczy widzowie wiedzą, widzowie się znają też na OMSI. No to czekamy. I lecimy. Ja właśnie lubię takie rozkłady, gdzie nie trzeba tak powoli jechać, spokojnie. Niektóre rozkłady są takie właśnie na fikcyjnym Szczecinie, gdzie nie wiem, przystanek jest oddalony o 200 metrów, a według rozkładu mam na to, nie wiem, 2 minuty. No przesada, tak? Dlatego właśnie lubię tą mapkę, bo tutaj naprawdę w niektórych miejscach trzeba zapierdzielać, no. Co mi się bardzo podoba, bo ja bardzo lubię w tej grze zapierdzielać. Myk, myk. West End. Aha, niezapowiedziany jest.
Nächste Haltestelle: Westende.
Tak było. A może sobie zapalimy światełka. A, bo nie, bo będzie mniej FPS-ów. To jest w ogóle jakaś pętelka dla linii numer E80. Na tym West End.
Tam zaraz pociśniemy, jak depnę w gaz. To ino raz. <laughs> Param. O, tutaj będzie ktoś wysiadać, patrzcie. Teraz będą piękne rzeczy. Myk i myk. I wysiadają. Widzicie, sami sobie otworzyli drzwi, teraz te drzwi się same zamkną chyba nawet. O, dokładnie się zamykają. O. No i piękne rzeczy, no. Blokujemy ciepły guzik i można lecieć dalej. Jedyne co właśnie... To jest dobre na przykład jak się korzysta z, wiecie, z klimatyzacji, nie? W większości miast zresztą chyba tak jest. Znaczy może nie w większości, ale dużo miast po prostu korzysta z ciepłego guzika. Przez co na przykład pasażerowie, po prostu drzwi się otwierają tylko te, gdzie pasażerowie są. A nie powiedzmy tam, gdzie klikamy przycisk zbiorczy i wszystkie drzwi są otwierane, nie?
Nächste Haltestelle: Deller Straße.
Ale tam, a zawinął. Alala. I lecimy dalej, następny przystanek.
Nächste Haltestelle: Meinheimer Straße.
O, i tutaj właśnie jest chyba ten jeden z tych zakrętów, tych cięższych. O, może to jeszcze nie ten, zaraz zresztą się zobaczy. Byle tylko zdążyć, dobra. Na lekutkości tam. No i tutaj naprawdę już trzeba było wyjechać na ten przeciwległy pas troszeczkę. A to ja mówię, nie ma rzeczy nie do zrobienia, tak. To ten przystanek to nie ma, że na rondzie jest, nie? O, tam boczkiem troszeczkę zahaczyłem, ale na krawężnik nie wjechałem. Myk. Nikt chyba nie wysiada. Babeczka tylko wsiadła. Ogólnie malutko ludzi jest.
No, także raczej tutaj pasażerowie nie są dostosowani pod autobus 18-metrowy. Natomiast dawno, dawno takim jeździłem na odcinkach. No chyba we Wrocławiu linia 19 jest zdefiniowana pod przeguby, a ja chyba jechałem 12, tak mi się wydaje, także no. Raz na jakiś czas można. Zapowiedzmy.
Nächste Haltestelle: Pfenningsfeld.
Ja tam troszeczkę tak nadrabiałem, teraz muszę bardziej tak zwolnić, bo też nie chcę lecieć jak oszołom tutaj. A, bo my tutaj skręcamy, tak? No dobrze. A, tu jest taka fajna pętelka, patrzcie. I teraz na taki wiadukt się wjeżdża. Chyba że golfiki blokują, to wtedy trzeba powoli jechać. Tutaj chyba do zaraz takiego fajniejszego centrum właśnie się wjeżdża. Tak jest, to właśnie będzie tutaj. Kurde, nie wiem czym jest... Bo nie działa mi ten cały śmieszny klakson. Ale co ten gość zrobił, to jest szok, nie? Dobra, to sobie bardziej stanę tak. Bo tu musimy wjechać ten wjazd, nie? Po lewej stronie. Myk, myk. Ogólnie do szerokich nie należy, tak? Ale jak najbardziej się da zmieścić. Tutaj, o. I piękna rzecz. Jakby tutaj wyglądał screenshot. Warzywnie. Aha, nie otworzyłem im. Dobra.
Nächste Haltestelle: Meinheim, Block A West, Montreal-Allee.
No i to jest jakoś na takie, chyba takie sektory podzielone to nie wiem jak do końca to działa, ale wygląda świetnie. No jest taka fajna droga jakby dla autobusu po środku. I se jadą.
To gdzieś jakiegoś screena bym nawet zrobił na tej alejce. Ale wszędzie są te znaki tutaj blisko. Boże. O Boże, Xalion, no tak blisko to nie podjeżdżaj. Macie tutaj takie drzwiczki. No nie, znowu jakiś pierdolnik tutaj jest. O, ale tam poszedł jakimś golfem. Nie, przepraszam, to była stara Ibiza. Nie obijaj się o te krawężniki, tak.
Nächste Haltestelle: Mannheim, Block B, West, Vancouver Platz.
A tutaj korki, naprawdę, gdyby nie ten pas dla tych busów, tutaj naprawdę dramat by się dział. No tu już muszę zrobić screena, bo tu jest za ładnie. Weźmiemy tutaj, się ustawimy. O. Macie drzwiczki, opening. No, fajny, fajny, fajny screen będzie. Jeszcze tylko siebie usunę. Babeczka sobie też idzie. I tak jest w sumie pojeżdżone. Pomimo tego, że tutaj nic nie jeździ na lewo, na prawo, ale no światło to światło, tak? Mhm. To też by się przydało mieć zawsze.
Nächste Haltestelle: Mannheim, Block C, West, Minneapolis Allee.
Minneapolis, Ali, tyle w temacie jest. Tutaj tak, znak stop, to tam się zatrzymamy. Trzeba dbać o bezpieczeństwo pasażerów, tak? Wysiadają.
I lecimy dalej. Znowu stop. To chyba jakaś taka zawrotka, takie rondko dookoła chyba tego przystanku jest. Tak to mniej więcej wygląda. I chyba to już wyjeżdżamy z tego pierdolnika. Karsterstrasse.
Nächste Haltestelle: Karster Straße.
Mam nadzieję, że ja tam nie przyjechałem na czerwonym. Nie no, raczej nie. Tam w sumie nie było takiej kreski, tylko taki trójkącik jak baleta tam. Zderzenia nie było, no.
Nächste Haltestelle: Holländische Heide.
33 końcowy. To jeszcze tylko 5 minutek. To nawet zleciało, wam powiem. A no, fajna mapka, to i czas fajnie leci tak. To teraz oglądam, może napisać hasło odcinka, uwaga. Łyczek wody. Tak jest. Ale poleciałem. Chyba nikt nawet nie wysiada, nikt nie wsiada. Tutaj lecimy na lewo. Tutaj ostatnio jak jechałem, to korek był aż po tamtąd, nie? Naprawdę. Ja tak właśnie miałem pisać nawet do znajomego, że jakby jechał tym 838, to żeby jechał od tego Queens coś tam, Quelle coś tam, a nie właśnie w odwrotnym kierunku, bo tutaj może być ciekawie. O, już się zaczyna robić ciekawie. Ten w ogóle jak tutaj, oj, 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 ofensywnie, ofensywnie do lewej już się kieruje.
Nie wiem, czy ja dobrze mam zapowiedziany przystanek. Oczywiście, że był źle zapowiedziany.
Nächste Haltestelle: Mühlenberg.
Autostrada, piękne rzeczy. Napierdzielamy. Mhm. No jedź, batonie. Ale taka, chyba to nie będzie taki niedługi odcinek, mi się wydaje. Tej autostradki. Ogólnie muszę się przejechać tą autostradą. To właśnie jest ta autostrada, po której chyba jedzie ta cała linia ALX. Czyli ta linia pomiędzy miastami taka. No i tyle mocy, to ja rozumiem, fajnie się jedzie, dobra. Zwolnimy nieco. Tu chyba światła też są. A nie, nie ma. Po prostu zwykły zjazd. No, jeszcze troszeczkę nawet nadrobiłem tego opóźnienia, ale nie ma się co stresować. No ten gościu na pewno nie jedzie 70, skoro mi ucieka, a ja jadę 70. Więc szach to nie ja przekraczam prędkość. Teraz się trzeba tak dopatrywać, gdzie ta strzałka prowadzi. Na prawo. Jezu, co za cieć w tym samochodzie. Gościu. Dajcie mi jakąś dłuższą, prostą, a będzie wąchać mój dymek. No i tyle w temacie, gość skręca w prawo, no. No w takim miejscu faktycznie znak stop się przydaje, ponieważ mówiąc przysłowiowo, chuja było widać po lewej stronie, tak? Lasek, zakręt i tak dalej, także jak najbardziej stop umieszczony w dobrym miejscu.
Kurde, co jest? Halo, korki się zrobiły i lagi się robią. Frizy. Strasznie długi odcinek był pomiędzy tym przystankiem a poprzednim. Jechało się, jechało. Jakby z takiego miasta bardziej do wsi tutaj. Takiego miasteczka, no bo dobra, to nie jest wieś, bo są bloki i tak dalej, także do miasteczka. Bauhaus, patrzcie, to jest sklep, którą miałem reklamę tego sklepu na Van Hulu w poprzednim odcinku.
Nächste Haltestelle: Grefrather Straße.
Kirze, ja już jestem na tym przystanku, ale zapowiedź musiała być. No. Lecimy. I chyba to już w sumie ostatni będzie. Aha, nie działa mi w ogóle mój monitor. Chyba że on tylko działa w momencie, gdy się stoi. To miałby nawet sens. W prawo, tak? Proszę bardzo. A, ostatni już, faktycznie.
Nächste Haltestelle: Korthausen. Endhaltestelle, bitte aussteigen.
Myk. No i piękne rzeczy. Kolejna zajebista linia na zajebistej mapce przejechana. Bardzo mnie to pasuje. Korthausen. No dobrze, także cóż, w tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny. Z jakiej mapki nie wiem, totalnie nie wiem, muszę, nie wiem, poszukać czegoś, albo na tym, co już mam, nie wiem, no chyba na podmiejskiej chyba mi jeszcze jedna, nie, na podmiejskiej już przyjechaliśmy. Na 4 mapy w jednej mi chyba została jakaś linia. Nosy mi zostały w sumie na tym, na fikcyjnym Szczecinie. Coś tam jeszcze na pewno do przejechania jest. Pomorze fikcyjne też jest. No dobra, także jakieś tam jeszcze krótsze linie na nagrywki się znajdą, a dzisiaj to byłoby na tyle, łapki do góry, mile widziane, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!